Ciąg dalszy. Pierwsza Księga Samuela, rozdział 15, werset 22. Czyż Jahwe ma upodobanie w całopaleniach i ofiarach, podobnie jak w posłuszeństwie na Jego głos? Oto posłuszeństwo jest lepsze od ofiary. Tak mówi Bóg przez proroka Samuela. Na przykład też bardzo ciekawy fragment, tylko chyba zgubiłam ten werset. Księga Kapłańska, rozdział 2, werset 11. Nie wolno wam składać w ofierze dla Jahwe niczego kwaszonego, ani kwaśnego zaczynu, ani nawet miodu nie puśćcie nigdy z dymem, jako ofiary z pokarmów spalanej dla Jahwe. Pan Jezus przemienił sok z winogron. Nie może być, to było niesfermentowane wino. I Bóg mówi, że posłuszeństwo jest lepsze od ofiary. Zapowiada wiele teraz się zapali kościołów, dlatego że Bóg jest w agonii. Pan Jezus to jest stan agonalny serca Kościoła, to co się dzieje. Albo jest głoszone fałszywe miłosierdzie. Oczywiście jest to ono dla tych, którzy się nawrócą. Ale gdyby tak było, że nie trzeba się nawracać i tak Pan Jezus wybaczy, bo jest miłosierny, to by nie było chorób, nie byłoby kary za grzechy wojen, chorób. To wszystko jest, dlatego Bóg, Jezus za nas umarł. Natomiast wszystkie choroby, to one są konsekwencją naszych grzechów. Dlatego musimy walczyć z demonami. No, wzywam w imieniu Pana Jezusa wszystkie dusze wybrane do nawrócenia, postu i uwierzenia w Ewangelię. Pozdrawiam.